Ostatnim razem dużo mówiliśmy o polskiej kulturze po drugiej wojnie światowej. Miłosz, Gombrowicz, Wyszyński. Okazało się, że każdy z nich miał swój pomysł na Polskę. Głównym punktem odniesienia był dla nich Mickiewicz, jako twórca mitu romantycznego. Jak pamiętacie, większość z nich mocno krytykowała Mickiewicza, podchodząc do tej tradycji bardzo krytycznie.
Do roku osiemdziesiątego dziewiątego ich atak na romantyzm nie oddziaływał jednak na całe społeczeństwo. Właściwie krytyczny stosunek Miłosza czy Gombrowicza do patriotyzmu romantycznego miała przede wszystkim inteligencja, czyli ludzie z wyższym wykształceniem. Wobec komunizmu pozostali trzymali się jednak dawnych schematów. Patriotyzm dalej opierał się na kulcie ofiar i przekonaniu o moralnej wyższości Polaków nad innymi narodami. Dowodem na to jest Solidarność, która w sferze symbolicznej pozostawała ruchem romantycznym.
Wiele się jednak zmieniło w osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy rozpoczęła się transformacja ustrojowa. Symbolem tego przełomu był film Psy Władysława Pasikowskiego, jeden z najbardziej kasowych filmów lat dziewięćdziesiątych. Tytuł Psy odnosi się do potocznego i bardzo pogardliwego określenia policjantów. Opowiada on historię grupy byłych oficerów Służby Bezpieczeństwa państwa komunistycznego. Część z nich zostaje pozytywnie zaopiniowana i włączona w struktury policji Nowej Polski.
Druga część tej samej grupy, negatywnie zaopiniowana, ląduje poza policją. By przeżyć, dołączają do polskiej mafii. Film opowiada o rozgrywce pomiędzy tymi dwiema grupami, pomiędzy policją i mafią, gdzie po obu stronach są dawni komuniści. Szczególnie zapamiętano taką scenę. Pracownicy Służby Bezpieczeństwa przed paleniem akt biorą udział w imprezie. Jeden z nich pod wpływem wódki traci przytomność. Reszta bierze go na ramiona i wynosi z pomieszczenia. Wszyscy razem śpiewają przy tym balladę o Janku Wiśniewskim.
Jaka jest historia tej piosenki? Ballada o Janku Wiśniewskim opowiada o krwawej masakrze robotników na Wybrzeżu w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Milicja i wojsko otworzyły wtedy ogień do protestujących obywateli. W wyniku strzałów do bezbronnych ludzi zginęło czterdzieści jeden osób. Ciało jednego z nich, młodego stoczniowca z Gdyni, zostało położone na drzwiach. Pozostali protestujący wzięli te drzwi z martwym kolegą i przemaszerowali ulicami Gdyni. Ta symboliczna scena została uwieczniona na wielu zdjęciach.
Ballada opowiada o tych wydarzeniach, choć zamordowany chłopak w rzeczywistości nazywał się Zbyszek Godlewski, a nie Janek Wiśniewski. Główna myśl jest bardzo podniosła. Przelana krew ma w przyszłości przynieść nam wszystkim wolność.
Ballada szybko stała się nieformalnym hymnem walki o wolność. Wykorzystano ją nawet w filmie Człowiek z żelaza, który zdobył wiele międzynarodowych nagród.
Wróćmy jednak do psów. Rozumiecie teraz doskonale, dlaczego przywołana scena zrobiła na publiczności piorunujące wrażenie. Po pierwsze, dawni oprawcy do dziś pozostali kluczowymi postaciami w policji Wolnej Polski. Stąd wielu pytało, czy rzeczywiście doszło u nas do realnej zmiany władzy. Po drugie, ci sami funkcjonariusze robią sobie żarty z ludzi, którzy zginęli z ich ręki. Pokazuje to ich skrajny cynizm.
No i wreszcie po trzecie, sama scena jest oczywistą prowokacją wobec mitu Solidarności. Oto w bardzo popularnym filmie, który ma być obrazem współczesnej Polski, dokonuje się brutalnego ataku na symboliczny fundament trzeciej Rzeczypospolitej. Tak odczytało to wielu byłych działaczy solidarnościowych, którzy zareagowali z oburzeniem. Nie o taką Polskę walczyliśmy, dało się słyszeć z wielu stron. Nie za taką Polskę zginął Zbyszek Godlewski.
Jednak nie o sam film Psy tu chodzi, ale o pokazanie wyraźnej tendencji. Po odzyskaniu niepodległości zmienił się klimat w polskiej kulturze. Wielu twórców odczytało przełom jako koniec sztuki w służbie narodowej historii. Zwłaszcza młodzi artyści przyjęli to z ogromną ulgą, bo mieli już dość zaangażowania opozycyjnego swoich starszych kolegów. Nie chcemy być kolejnym pokoleniem narodowych wieszczów. Nie chcemy być sumieniami narodu. Czas, by artyści zajmowali się swoim światem, osobistymi dylematami. Tak myślało wielu z nich.
Zamiast mierzyć się z Mickiewiczem czy Gombrowiczem, po prostu uznano ich dylematy za śmieszne. No może z jednym wyjątkiem. Wielką popularnością cieszył się postulat Gombrowicza, by ironia i kpina stały się odtrutką na tradycję narodową. Psy Pasikowskiego, czyli kpina z mitu Solidarności, są właśnie świetnym przykładem tej terapii szokowej. Zapomniano przy tym, że dla Gombrowicza kpina miała być drogą do dojrzałości Polaków, a nie próbą całkowitego zanegowania przeszłości.
Poezja lat dziewięćdziesiątych jest bardzo dobrym przykładem takiego zwrotu od wielkich idei do małych spraw. Marcin Świetlicki, przez wielu uznany za najwybitniejszego poetę pokolenia przełomu, jest ważnym głosem w tej sprawie. Co ciekawe, ten artysta z Krakowa łączył swoją działalność literacką z rolą frontmana w rockowym zespole o nazwie Świetliki. Zatem jego poezję można poznawać raczej na koncertach niż na typowych wieczorkach poetyckich. Już ten fakt jest znakiem zmieniających się czasów.
Według anegdoty na jeden z koncertów Świetlików przyszedł sam dostojny Czesław Miłosz, laureat Nagrody Nobla. Niestety, Świetlicki nie znalazł w sobie ochoty, by się z nim przywitać. Wizerunek poety buntownika przecież zobowiązuje.
Na tym koncercie można było wysłuchać wiersz zatytułowany Ska. Już sam tytuł jest ciekawą grą skojarzeń. Czytelnik odruchowo w miejsce trzech kropek wstawia litery P, O i L. Tak powstaje słowo Polska.
Jednak tytuł ska odwołuje się także do muzyki ska, skocznego gatunku wywodzącego się z Jamajki. Muzyka ska była bardzo popularna w Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Treść wiersza nie pozostawia wątpliwości, że ta dwuznaczność była zamierzona.
Świetlicki śpiewa.
Dlaczego twój niepokój tak obraca się wokół wyrazów? Niepodległość, wolność, równość, braterstwo. Polska od morza do morza. Bezrobocie, podatki. Gazeta Wyborcza. Czy nie wiedziałeś, że są to małe wyrazy? Czy nie wiedziałeś, że są to wyrazy najmniejsze? Dlaczego właśnie o nie zahacza twój język?
W kolejnych wersach padają jeszcze mocniejsze słowa. Polska zostaje porównana do kobiety przeklętej, która wpędza wyłącznie w kłopoty. Przesłanie Świetlickiego jest jednoznaczne. Nie zajmujmy się Polską i innymi wielkimi ideami. W rzeczywistości są to nic nieznaczące wyrazy. Lepiej skupić się na rozrywce, na tańcu do skocznej muzyki ska. Ta sama myśl jest rozwinięta w innym wierszu Świetlickiego, zatytułowanym Dla Jana Polkowskiego.
Myślę, że w tym miejscu należy wtrącić dwa słowa wyjaśnienia, kim jest Jan Polkowski. Jest to wybitny poeta o dziesięć lat starszy od Świetlickiego. W latach osiemdziesiątych Polkowski był mocno zaangażowany w walkę z komunizmem. Jego poezja w centrum stawia pytania moralne, zwłaszcza pytanie o dobro i zło. Polkowski dla Świetlickiego jest zatem symbolem poezji zaangażowanej w służbę wolnych idei. Świetlicki, pisząc do bardziej uznanego w tym czasie kolegi, wchodzi z nim w zasadniczy spór.
Pisze tak. Trzeba zatrzasnąć drzwiczki z tektury i otworzyć okno. Otworzyć okno i przewietrzyć pokój. Zawsze się udawało, ale teraz się nie udaje. Jedyny przypadek, kiedy po wierszach pozostaje smród. Poezja niewolników żywi się ideą. Idee to wodniste substytuty krwi. Zamiast powiedzieć, ząb mnie boli, jestem głodny, samotny, my dwoje, nas czworo, nasza ulica, mówią cicho Wanda Wasilewska, Cyprian Kamil Norwid, Józef Piłsudski, Ukraina, Litwa, Tomasz Mann, Biblia i koniecznie coś w jidysz.
Jest to zatem wiersz manifest. Trzeba przewietrzyć polską poezję z wielkich narodowych haseł. Poezja w służbie kraju jest poezją niewolników, gdzie idee niezdarnie zastępują bohaterów. Czym odtąd ma się zająć? Miejsce wielkich sporów ma zająć życie wewnętrzne artysty, jego problemy egzystencjalne. Choćby nawet, jak sam autoironicznie pisze o tym Świetlicki, sprowadzić je do takich spraw jak ząb mnie boli, jestem głodny, samotny, my dwoje, nas czworo. To ma być kierunek młodej polskiej poezji.
Lata dziewięćdziesiąte w polskiej kulturze to zatem okres porzucenia polskiej sprawy na rzecz bardziej generalnych pytań o kondycję człowieka. Kierunek wyznaczył Marcin Świetlicki swoim ironicznym wezwaniem do zajmowania się bólem zęba i ludzką samotnością.
Dobrze, powiemy teraz rzecz dość niepopularną. Jeśli jednak chcielibyście poznać problemy polskiego społeczeństwa lat dziewięćdziesiątych, to zamiast sięgać po literaturę czy chodzić do teatru, powinniście raczej przyjrzeć się muzyce awangardowej tego okresu. To właśnie twórczość wielu zespołów niekomercyjnych, zwłaszcza grających punk i hip-hop, jest głęboko osadzona w ówczesnych realiach. To na ich płytach znajdziecie opowieść o podstawowych problemach Polski.
Dwa znamienne przykłady wybrane spośród setek, jeśli nie tysięcy kapel. Gdy w dwutysięcznym roku radiowa Trójka robiła plebiscyt na polski top wszechczasów, wielu słuchaczy uznało, że na taki tytuł zasługuje piosenka Polska zespołu Kult. Kult to zespół rockowy założony jeszcze w latach osiemdziesiątych, który wywodzi się z muzyki punkowej. Muzyka punkowa z kolei pełniła w ostatnich latach komunizmu bardzo ważną rolę. Była największą enklawą wolności.
Symbolem ruchu punkowego był organizowany co roku festiwal w Jarocinie. Na kilka dni zjeżdżali się tam młodzi ludzie z całej Polski, by posłuchać kapel zakładanych przez swoich rówieśników. Co charakteryzowało nurt punkowy? Na pewno bardzo słaba jakość muzyczna. Trzeba sobie powiedzieć wprost, że większość kapel była zakładana w piwnicach. Często opierały się one na gitarzystach, którzy znali tylko pięć akordów, lub na perkusistach, którzy zamiast na perkusji grali na odwróconych plastikowych wiadrach.
Kiepską jakość muzyczną rekompensowały bezkompromisowe teksty. Kapele punkowe mówiły wprost to, co młodzi ludzie naprawdę myśleli o ówczesnej Polsce. Jarocin był miejscem, gdzie można to było wręcz wykrzyczeć. I w tym klimacie narodził się Kult, który gra i wydaje płyty do dzisiaj. W międzyczasie jego twórcy, na szczęście, wyraźnie poprawili swoje umiejętności muzyczne. Jednocześnie zachowali dawny pazur, a lider tej formacji, Kazik Staszewski, ma dziś status bezkompromisowej postaci polskiej sceny muzycznej.
Wspomniana piosenka Polska jest jedną z najważniejszych w repertuarze Kultu.
Wyłania się z niej bardzo nieprzyjemny obraz. Nasz kraj czasu przełomu jest brzydki, niebezpieczny, a powszechne pijaństwo łączy się tu z równie powszechnym katolicyzmem. Kolejne zwrotki tej piosenki są aktami oskarżenia wobec ówczesnych realiów. Jednak najbardziej niezwykły jest refren, złożony z bardzo prostych słów.
Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu.
Co wyrażają te słowa śpiewane przez Kazika z mieszanką dumy i gniewu?
W tym gniewie jest dramat kraju czasu transformacji, kraju galopujących cen, kraju ludzi masowo zwalnianych z pracy, niepewnych swojej przyszłości. Zarazem w tych prostych słowach słychać dumę i determinację, że to jednak jest nasz kraj, że tu chcemy żyć, że będziemy z nim na dobre i złe. Dlatego wielu młodych ludzi traktowało piosenkę Kultu jako manifest pokoleniowy. Manifest pokolenia krytycznego wobec realiów, ale wierzącego w zmianę. Stąd tak wysoka pozycja tej piosenki w rankingu na polski top wszechczasów.
Drugi przykład muzyczny jest jeszcze bardziej znamienny. Połowa lat dziewięćdziesiątych to w Polsce nagła eksplozja hip-hopu. Dlaczego muzyka amerykańskich slumsów stała się nagle tak popularna w Polsce? Odpowiedzią jest bardzo podobny kontekst społeczny. Okazało się, że wielu młodych ludzi uznało hip-hop za najlepszy środek do wyrażenia swojej sytuacji. Gniew czarnoskórych mieszkańców Bronxu stał się gniewem młodych mieszkańców polskich blokowisk.
Jeden z kultowych zespołów hip-hopowych tego okresu nazywał się Paktofonika. Paktofonikę stworzyło trzech dwudziestoletnich chłopaków mieszkających na Śląsku. Najbardziej charyzmatyczny z nich nazywał się Piotr Luszcz i występował pod pseudonimem Magik. Magik pochodził z biednej rodziny. Jego ojciec pracował w hucie, a matka była sprzątaczką. Jako absolwent szkoły technicznej miał problem, podobnie jak wielu jego rówieśników, ze znalezieniem stałej pracy. Na Śląsku bowiem po osiemdziesiątym dziewiątym roku zamknięto wiele kopalń i hut.
Do tego Magik miał problemy osobiste. Za wszelką cenę chciał uniknąć obowiązkowej służby wojskowej. Postanowił się także szybko ożenić, bo jego dziewczyna zaszła z nim w ciążę. Z tych trudnych doświadczeń młodych chłopaków rodziły się piosenki Paktofoniki. Ich autentyczność stała się kluczem do popularności zespołu. Paktofonika opowiadała o realiach życia na Śląsku bez żadnej cenzury. Nic nie ukrywała, a w piosenkach często pojawiały się przekleństwa.
Jeden z ich najgłośniejszych utworów nosi tytuł Jestem Bogiem. Dla wielu już sam tytuł był nie do przyjęcia. Potraktowany dosłownie jest bluźnierstwem. Oznacza zanegowanie katolicyzmu, który na Śląsku był zawsze bardzo silny. Po latach w tej piosence widać chyba jednak więcej rozpaczy młodych chłopaków niż próby autentycznego podważenia prawd wiary. Słowa refrenu brzmią:
Jestem Bogiem.
Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem, tylko wyobraź to sobie sobie.
Utwór Jestem Bogiem jest zatem manifestacją talentu, podkreśleniem własnej wyjątkowości, chęci wyrwania się z szarego życia na katowickim blokowisku. Zarazem klimat tej piosenki, jak i jej zwrotki, mówią dokładnie co innego. Jakby twórcy Paktofoniki chcieli nam powiedzieć, że to tylko prowokacja, że sami nie wierzą w swoje deklaracje. Padają słowa o życiu w bezsensie, o tym, że muzyka hip-hop jest dla nich jedynym oparciem, że ostatnią deską ratunku jest zapalić marihuanę i uciec od beznadziejnej rzeczywistości w świat fantazji.
Dostrzegając przewrotność piosenki Jestem Bogiem, jej rozdarcie między pragnieniem bycia kimś i beznadziejnym światem wokół, lepiej zrozumiemy finał tej historii. Na problemy Magika, o których wspomnieliśmy, nałożyły się jeszcze jego problemy psychiczne. W święta Bożego Narodzenia dwutysięcznego roku, osiem dni po premierze pierwszej płyty Paktofoniki, wyskoczył on przez okno ze swojego mieszkania. Popełnił samobójstwo.
W zeszłym roku na ekrany kin wszedł film pod tytułem Jesteś Bogiem, który opowiada historię Paktofoniki. Tłumy widzów udowodniły, że dla wielu młodych był to zespół kultowy. Popularny dziś aktor Marcin Dorociński, który zagrał w tym filmie, opowiedział o swoim osobistym spotkaniu z Paktofoniką. Kilka lat wcześniej wraz z kolegami z warszawskiego teatru urządzali sobie pojedynki na monologi. Starsi aktorzy zazwyczaj wybierali fragmenty Mickiewicza. Młodsi woleli odpowiedzieć im słowami z tekstów Paktofoniki. Tak oto Magik, widziany oczami warszawskich aktorów, stał się współczesnym polskim wieszczem.
Podsumujmy dotychczasową opowieść. Lata dziewięćdziesiąte to czas, gdy artyści, idąc za sugestią Marcina Świetlickiego, manifestują brak zainteresowania polskimi problemami. Ich uwaga skupiona jest na ich wewnętrznych przeżyciach, na osobistych dramatach. W tym czasie muzyka awangardowa przejęła ciężar mówienia o problemach ważnych w szerszym kontekście. Chcecie przyjrzeć się Polsce lat dziewięćdziesiątych, to słuchajcie Kultu i Paktofoniki. Mało znajdziecie książek czy filmów tak autentycznie opowiadających o problemach społecznych tego czasu.
Gdybyśmy jednak w tym miejscu zakończyli naszą historię, to obraz byłby zdecydowanie niepełny. Dlatego na koniec musimy mocno podkreślić, że klimat w polskiej kulturze zaczął się dość wyraźnie zmieniać w ostatnich dziesięciu latach. Wyraźny wpływ miały na to zwłaszcza dwa wydarzenia.
Pierwszym z nich była śmierć Jana Pawła drugiego w dwa tysiące piątym roku. To wydarzenie było zaskakującym wybuchem patriotycznym i religijnym. Wydawało się, że zajęci własnymi sprawami, takimi jak ból zęba i samotność, już dawno zapomnieliśmy o wielkich ideach. Śmierć papieża pokazała jednak, że teza o końcu polskiego patriotyzmu była przedwczesna, że ciągle więcej w nas z Jana Pawła drugiego niż z wierszy Świetlickiego.
Przy tej okazji dyskutowano o testamencie, który papież pozostawił Polakom.
Taki charakter przypisano książce pod tytułem Pamięć i tożsamość, najbardziej polskiemu ze wszystkich papieskich tekstów. U kresu swojego życia Jan Paweł drugi pisze w niej wprost, że niezwykła polska historia dwudziestego wieku ma swoje miejsce w planie opatrzności, że przed Polską ciągle stoi ważne zadanie przypomnienia Europie o jej chrześcijańskich korzeniach. Wielu interpretatorów połączyło to przesłanie z pielgrzymką z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Papież zaraz po upadku muru berlińskiego przyjechał wtedy do swojej ojczyzny z przesłaniem. Historia się jeszcze nie skończyła. Po sukcesie walki z komunizmem stoi przed wami nowe zadanie. Musicie zbudować w swoim kraju demokrację i system ekonomiczny oparty na wartościach chrześcijańskich. Musicie zbudować zupełnie inny model społeczno-polityczny niż funkcjonuje na przykład w laickiej Francji.
Zdaniem komentatorów, jeśli te idee tylko częściowo udało się dotąd zrealizować, to właśnie dlatego, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku zabrakło głębszego zainteresowania sprawami Polski. Zabrakło twórców, którzy zamiast uciekać w głąb samych siebie, dalej spieraliby się o naszą pamięć i o naszą tożsamość. Śmierć Jana Pawła drugiego stała się okazją do przywrócenia na nowo metafizycznej perspektywy w myśleniu o współczesnej Polsce. Tematy spychane przez ostatnie lata na margines odzyskały dawną moc.
Drugim ważnym wydarzeniem o podobnym charakterze była katastrofa polskiego samolotu rządowego w Smoleńsku w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku. Jak wiecie, w tej katastrofie zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób, w tym prezydent Rzeczpospolitej Lech Kaczyński z małżonką, ostatni prezydent Rzeczpospolitej na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski oraz wielu innych wybitnych Polaków. Wspominamy o tym, jednak nie chcemy wchodzić w ciągle żywy spór o okoliczności tego wydarzenia.
Z naszej perspektywy co innego ma większe znaczenie. Otóż Smoleńsk, podobnie jak śmierć Jana Pawła drugiego, był kolejnym pretekstem do publicznego zamanifestowania przez Polaków swojego patriotyzmu. Pod wpływem tego wydarzenia widać również wyraźny powrót wielu artystów do tematyki narodowej. W internecie możecie znaleźć wręcz wysyp wierszy, opowiadań, czy też obrazów nawiązujących do tego wydarzenia. Co do współczesnej poezji, to jest także inny przykład. Wojciech Wencel w pierwszą rocznicę katastrofy napisał wiersz pod tytułem Ikar. Nawiązuje w nim do słynnego płótna Petera Bruegla Pejzaż z upadkiem Ikara. Ikar to mit o człowieku, który chciał pofrunąć. Niestety bliskość słońca roztopiła jego skrzydła i Ikar utonął w morzu. Obraz Bruegla przedstawia ten mityczny upadek niezauważony przez nikogo. W dalszym ciągu handlowano złotem i bawełną, a pasterze paśli owce. Wencel pisze, codzienność zawsze zwycięża, bo jest trwalsza od wielkich tragedii.
W przypadku Smoleńska, zdaniem poety, jest inaczej.
My czuliśmy grozę, patrząc na ten pejzaż, bo się nie zabliźniła jeszcze rana świata. Spoza ram obrazu przyglądał się nam uważnie sprawca, demon wschodu lub demon południa. Ten utwór jest dla nas swoistą klamrą. W wierszu do Jana Polkowskiego Świetlicki chciał odrzucić wielkie idee i zająć się sprawami przyziemnymi. Dwadzieścia lat później Wencel w wierszu Ikar zachęca, byśmy nie dali się codzienności, byśmy nie wrócili do handlu bawełną, ale na nowo postawili pytania o dobro i zlo w historii. Zestawienie tych dwóch wierszy pokazuje zmianę, jaka zaszła w polskiej kulturze w ostatnich latach.
Pewnie zastanawiacie się, jaki jest finał tej historii. Czy ostatecznie zwyciężył Świetlicki, czy Wencel? Nie wiadomo. Dlatego najlepszą puentą naszych pytań o polską tożsamość jest sztuka teatralna Doroty Masłowskiej. Masłowska, choć ma dopiero trzydzieści lat, jest jedną z najbardziej utytułowanych polskich pisarek. W dwa tysiące ósmym roku opublikowała sztukę pod tytułem Między nami dobrze jest. Bohaterkami są trzy kobiety: babcia, córka i wnuczka, reprezentujące trzy typy myślenia o Polsce. Niech nie zwiedzie was ironiczny tytuł. Sztuka opowiada, że te kobiety nie są w stanie się porozumieć, bo żyją tak naprawdę w różnych rzeczywistościach. Masłowska z zabójczą ironią pokazuje, że brakuje nam porozumienia, że nie ma między nami dialogu.
Sposób myślenia babci przedstawia taki oto monolog. W dawnych czasach, gdy świat rządził się jeszcze prawem boskim, wszyscy ludzie na świecie byli Polakami. Każdy był Polakiem. Niemiec był Polakiem, Szwed był Polakiem, Hiszpan był Polakiem, Polakiem był każdy, po prostu każdy, każdy, każdy. Ale skończyły się dobre czasy dla naszego państwa. Najpierw odebrano nam Amerykę, Afrykę, Azję i Australię. Niszczono polskie flagi i domalowywano na nich inne paski, gwiazdki i inne esy floresy. Język polski urzędowo pozmieniano na frymuśne obce języki, których nikt nie umie i nie zna. A jedynie ludzie, którzy nimi mówią tylko po to, żebyśmy my Polacy go nie znali i nie rozumieli i czuli się jak ostatnie szmaty. Aż do Warszawy wkroczyli Niemcy i powiedzieli, że Polska ani chwili dłużej nie jest już Polską. Warszawa nie jest jej stolicą, tylko dziurą w ziemi pełną gruzu. Łatwo odnaleźć w tym monologu ironię na tradycyjny romantyczny patriotyzm. Czy nie jest to karykatura idei Mickiewicza oraz Wyszyńskiego?
W sztuce średnie pokolenie reprezentuje Monika, a jej sposób myślenia taka wypowiedź. Urodziłam się tu jako malutkie niemowlę przez zupełny przypadek. Podobno od początku wiele płakałam, biłam malutkimi piąstkami, już wtedy chciałam wracać tam, skąd pochodzę, czyli na zachód. Ale będąc bezradnym noworodkiem, nie umiałam nawet słowa po polsku, nie mówiąc już o zabukowaniu biletu.
Cóż mogłam zrobić? Chcąc, nie chcąc, nauczyłam się polskiego i mówię teraz całkowicie bez akcentu. A jednak znaczenia niektórych wielosylabowych słów do teraz nie mogę zapamiętać, co nie przeszkadza mi ich wypowiadać. Muszę też przyznać, że szkodzi mi tutejsza woda, tutejsze powietrze, nie podoba mi się krajobraz, architektura i nie lubię ludzi, ponurych, niezadowolonych z życia i zakompleksionych. Monolog Moniki to zatem karykatura myślicieli takich jak Miłosz, którzy patrzyli na polskość przez pryzmat Zachodu.
I wreszcie najmłodsza bohaterka dramatu. Każdy wie, że Polska głupi kraj, biedny i brzydki. Architektura brzydka, pogoda ciemna, temperatura zimna, nawet zwierzęta uciekły i schowały się w lasach. W telewizji złe programy, dowcipy niedowcipne. Prezydent wygląda jak kartofel, a premier jak kabaczek. Premier wygląda jak kabaczek, a prezydent jak premier. We Francji jest Francja, w Ameryce Ameryka, w Niemczech są Niemcy i nawet w Czechach są Czechy, a tylko w Polsce jest Polska. W Francji są bagietki, w Anglii grzanki, w Niemczech bułki, a w Polsce ciągle tylko ten chleb, chleb, chleb. We Francji jest bagietka, we Włoszech makaron, a w Polsce do dziś je się nie wiadomo czemu te kartofle. Ja to już od dawna zdecydowałam, że nie jestem żadną Polką, tylko Europejką. Nie jesteśmy żadnymi Polakami, tylko normalnymi ludźmi. Do Polski przyjechaliśmy tu z Europy po bioprawdziwe dobre ziemniaki z prawdziwej ziemi, a nie te wodniste z Tesco. A polskiego nauczyliśmy się z płyt i kaset. Myślenie wnuczki to z kolei ironia na wielu młodych ludzi, którzy zapomnieli, kim są.
Najciekawszy w sztuce jest jednak jej finał. Narrator stwierdza, że ukochana babcia zginęła dawno temu w bombardowaniu. Z tego względu Monika, jej córka, prawdopodobnie nigdy nie istniała. Skoro tak, to i sama wnuczka nie dość, że jest sierotą, to jeszcze nigdy się nie urodziła. Zatem sztuka Między nami dobrze jest to makabryczna komedia o Polakach, którzy nie wiedzą, kim są. Czy może nie ma nas już wcale? Prowokuje Masłowska.